Na boisku piłkarskim w Cierniach odbył się piknik rodzinny na zakończenie lata. Piknik rozpoczęło Narodowe Czytanie. Zebranych przywitali Tobiasz Wysoczański, zastępca burmistrza Świebodzic, Beata Majewska, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej. W tym roku bohaterem Narodowego Czytania był Jan Kochanowski, jeden z najwybitniejszych polskich poetów epoki renesansu. Przedstawiciele władz parlamentarnych, miejskich, młodzież czytali fraszki, pieśni i treny. Kochanowski poruszał tematy, które do dziś są aktualne, od patriotyzmu, przez moralne dylematy, po refleksję nad życiem. To była znakomita okazja do zgłębienia polskiej literatury i wspólnego celebrowania naszej kultury.
Szanowni Państwo, dzisiaj po raz kolejny spotkaliśmy się na Narodowym Czytaniu, troszkę w innej formule, bo dzisiaj właśnie na boisku sportowym w Cierniach, w pięknej okolicznościach przyrody, na zewnątrz. Co prawda aura nam dzisiaj troszkę nie, nie była dla nas wyrozumiała, ale myślę, że atmosfera była cudowna. Dziękuję wszystkim osobom, które wzięły udział w dzisiejszej akcji Narodowego Czytania.
Piknik był pełen atrakcji, które zachwycały małych i dużych. Wszyscy doskonale się bawili. To była idealna okazja, by spotkać znajomych, przyjaciół i wspólnie pożegnać kończące się lato. Mimo że pogoda nie dopisała, to były chwile pełne śmiechu, dobrej zabawy i beztroskiego spędzania czasu.
Co robimy? Tatuaże. Piękne, kolorowe, proszę zobaczyć.
A co ci się tu najbardziej podoba?
Gry, zabawy, konkursy i to, że bierze udział moja ostatnia szkoła.
A jaka?
Integracyjna. Byk jest bardzo super. Tak. E, jest tu bardzo fajnie, zabawnie, nawet gdy pogody nie ma. Dmuchańce są bardzo fajne, bardzo fajna atrakcja, bardzo mi się podoba.
Wiele cieplej.
Podoba mi się wszystko, impreza jest super.
Super.
Klub Fighter Kaczmarek Rogowski pozdrawia!
Kwiaty dla naszej dance mamy!
Piękny występ zaprezentował nam zespół Dance Fam pod czujnym okiem Marty Jasińskiej.
To głównie będzie hip-hop. Jedna koleżanka na
Bow wow wow. Shake.
Z bardzo dużym zainteresowaniem spotkały się koncerty zespołu Mokrzeszów oraz ekipy z miasta.
Cześć kochani, dzisiaj e, zagramy dla Was e, koncert zespołu Ekipa z Miasta. Zagramy dla Was e, największe polskie e, covery.
Niepewny czas. Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.
Piknik zakończył pokaz ognia Srebrne żywioły. Lato dobiega końca i żal rozstawać się z ciepłymi dniami, ale nie ma powodu do zmartwień, bo wróci już za rok.
Dziś po raz kolejny spotkaliśmy się na zakończeniu lata na boisku piłkarskim w Cierniach. Jak widać za moimi plecami, wiele emocji, wspaniała atmosfera, dzieci zadowolone, wiele atrakcji było. Mam nadzieję, że każdy, kto dzisiaj był tutaj z nami, wyjdzie stąd zadowolony. Bardzo się cieszę i zapraszamy już w kolejnym roku.